Szukałam dzisiaj w polskim internecie instruktażu, jak założyć prezerwatywę, żeby to komuś przekazać. I szczerze mówiąc nie znalazłam filmu, w którym prawidłowo ta prezerwatywa byłaby założona, więc trzeba coś z tym zrobić. Seks dobry wszystkim. Seks dobry wszystkim. Dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o prezerwatywach. Ym, tak jak wstęp filmu sugerował, miałam dzisiaj problem ze znalezieniem filmu, w którym właściwie zakłada się prezerwatywę, to znaczy w którym nie ma błędów. Jest to tyle istotne, że nawet w filmach, gdzie osoby deklarują, że są edukatorami seksualnymi, również takie błędy się pojawiły. Wydaje mi się, że jest to dość ryzykowne, to znaczy jeżeli nie nauczycie się zakładać prezerwatywy zawsze dobrze, jest większa szansa, że popełnicie błąd, że prezerwatywa nie zadziała odpowiednio i nie będzie tak skuteczna, jak powinna być. Skuteczność prezerwatywy jest wysoka w ochronie przeciwko zakażeniom czy przeciwko niechcianej ciąży. Jednakowoż, jeśli chodzi o zakażenie, to jest w ogóle jedyny środek wspomagający, czy wspomagający nas i zabezpieczający nas przed zakażeniem. Natomiast jeśli chodzi o ciążę, jest to produkt, który dość wysoko ma skuteczność pod warunkiem odpowiedniego użycia. Musimy po prostu się upewnić, że to, w jaki sposób zakładamy prezerwatywę, jest przećwiczone, że mamy czas na to, możemy nawet sobie samemu to zrobić, przećwiczyć w domu kilka razy, żeby później nie było kłopotu, żeby to zrobić sprawnie. W zasadzie nie ma znaczenia, jeśli chodzi o płeć, ponieważ jeśli dziewczyny uprawiają seks z mężczyznami, to też dobrze by było, żeby umiały dobrze założyć prezerwatywę właściwie. Można to robić na zmianę przecież w ramach tak zwanej gry wstępnej. Więc taka wiedza nikomu nie zaszkodziła, wręcz przeciwnie, ona może być przede wszystkim pomocna. Prezerwatywa jest najpopularniejszym środkiem ochrony stosowanym przez ludzi na całym świecie, również w Polsce. Mówimy o Polsce teraz. W Polsce jest to najpowszechniejsza metoda stosowana do przeciwdziałania zakażeniom, jak również przeciwdziałania niechcianej ciąży. Ponieważ jest to metoda powszechna, łatwo dostępna, niedroga, co jeszcze nieinwazyjna, Nie ma żadnych skutków ubocznych, jeżeli odpowiednio dobierzemy prezerwatywę, no bo może pojawiać się uczulenie, jeśli to jest na przykład lateks, ale prezerwatywy lateksowe to nie są jedyne prezerwatywy aktualnie dostępne. Prezerwatywy mają najrozmaitsze funkcje, oprócz tego, że zabezpieczają, to prezerwatywy też mogą być stymulujące, mieć wypustki, mieć żebrowania, mogą uciskać podstawę penisa i wydłużać stosunek seksualny, co też jest niezwykle wartościowym doświadczeniem dla wielu osób. Prezerwatywy mogą mieć różne smaki, jeśli są używane w czasie seksu oralnego. Oprócz prezerwatyw męskich mamy prezerwatywę kobiecą, czyli taką, którą się wkłada do pochwy. Ta prezerwatywa nie stanowi żadnej formy nacisku czy docisku, jest super komfortowa i rzeczywiście no już wtedy nie ma ograniczeń, jeżeli mamy problem z kupieniem prezerwatywy w odpowiednim rozmiarze, a takie też są, no to możemy skorzystać z tej dla kobiet. Prezerwatywy w różnych rozmiarach są potrzebne, jeśli rzeczywiście mamy do czynienia z jakimiś ekstremalnymi różnicami w wielkościach odbiegającymi od takiej średniej, tak? Średnia w Polsce to jest około dwanaście centymetrów penis we wzwodzie, natomiast rzeczywiście zdarzają się przypadki, że jest to dużo, dużo więcej lub dużo, dużo mniej i wtedy trzeba wybrać prezerwatywę nieco mniejszą lub nieco większą. Takie też są. Warto wybierać prezerwatywy odpowiedniej wielkości, dopasowane. Natomiast nie ma co panikować, w większości sytuacji prezerwatywa jest odpowiednia, nawet na dużego penisa. Przed założeniem prezerwatywy upewniamy się, że penis jest w pełnym wzwodzie, bo tylko tak możemy prezerwatywę założyć. W celu odpowiedniego założenia prezerwatywy, jeśli już mamy prezerwatywę, przede wszystkim zanim do tego dojdzie, że będziemy ją używać, musimy sprawdzić, czy ma odpowiednią datę ważności. Prezerwatywy, i to jest bardzo ważne, co jest niedoceniane, prezerwatywy najczęściej mają datę ważności na zewnętrznym opakowaniu oraz na opakowaniu jednostkowym w środku. Zawsze jest nadrukowany termin ważności. Ta tutaj ewidentnie jest nadal ważna, więc tą prezerwatywę możemy użyć. Kiedy już mamy prezerwatywę i wiemy, że ona jest dobrej, z dobrą datą, sprawdzamy, czy prezerwatywa jest szczelna. Jeżeli opakowanie zwiniemy, ściśniemy i będzie w nim powietrze, to znaczy, że prezerwatywa jest szczelna, opakowanie nie było uszkodzone, więc prezerwatywa też nie jest uszkodzona. To jest druga rzecz, którą sobie sprawdzamy. Otwieramy prezerwatywę palcami, nie zębami. Uważamy też na paznokcie. Dzisiaj specjalnie mam takie paznokcie, żeby Wam pokazać, że nawet z takimi paznokciami można bezpiecznie prezerwatywę założyć. Prezerwatywę przesuwamy w bok, żeby jej nie rozerwać palcami i otwieramy opakowanie tutaj łapiąc za ząbki. Wyciągając prezerwatywę, upewniamy się, że prezerwatywa jest, będzie ułożona w odpowiednią stronę. To bardzo ważne, żeby prezerwatywę od razu położyć w odpowiednią stronę. Jeżeli położymy ją odwrotnie niż do kierunku rozwijania, na penisie znajdzie się, może się znajdować już preejakulat. W preejakulacie nie dość, że są wirusy, jeśli mówimy o zakażeniach, to też może znaleźć się sperma, pojedyncze komórki spermy, co oznacza, że jeśli przyłożymy prezerwatywę odwrotnie, a potem chcemy to szybko poprawić, położymy właściwie, to tutaj na tej stronie już znajdzie się sperma, którą zaprowadzimy prosto do macicy, do szyjki macicy. Więc żeby tego uniknąć, musimy od razu dobrze prezerwatywę sobie ustawić. Możemy dmuchnąć, żeby się upewnić, że w dobrą stronę ją układamy, a możemy ją leciutko palcami rozwijać, przewinąć w tą lub w tą stronę pod palcem, pod kciukiem, żeby poczuć, jeśli stawia opór, to, to jest niewłaściwa strona, jeśli nie stawia oporu, to jest właściwa. Łapiemy za zbiorniczek. Zbiorniczek cały chowamy w palcach, ponieważ ten zbiorniczek musi zostać na szczycie prezerwatywy, nie może być w nim powietrze, on musi zostać, zaraz powiem do czego. Przykładamy na penis w stanie wzwodu i przytrzymując jedną rękę, drugą zsuwamy, rozwijamy prezerwatywę do samego dołu. Na wierzchu prezerwatywy cały czas był trzymany zbiorniczek, musi zostać przestrzeń na ejakulat, na spermę. Jeżeli tej przestrzeni nie będzie, prezerwatywa będzie tak założona, to po pierwsze jest ryzyko, że ona pęknie, wyleje się bokiem lub, no i trzy, będzie bardzo niewygodnie, ponieważ rzeczywiście ta prezerwatywa będzie z każdym ruchem atakować żołądź penisa i powodować duży dyskomfort i ciasność. No, jeżeli ktoś nie ma w tym wprawy, to oczywiście będzie narzekał, że prezerwatywa jest niewygodna i lepiej jest bez prezerwatywy.
Więc zakładamy prezerwatywę w taki sposób, żeby ten zbiorniczek był tutaj na wierzchu, żeby prezerwatywa dawała pewien komfort użytkowania. Po wytrysku przytrzymujemy prezerwatywę, wysuwając ją z partnerka, partnera lub partnerki, ze względu na to, że ona już będzie się zsuwać, bo penis będzie już zwiotczały. I ściągając dbamy o to, żeby cały ejakulat został w prezerwatywie. Zawiązujemy prezerwatywę optymalnie z dala od partnerki i partnera. Zawiązujemy, wyrzucamy do kosza. Jeśli będziemy kontynuować zabawę, ręce należy umyć i wrócić do partnerki z czystymi rękoma, żeby przypadkiem na palcach nie przenieść spermy z powrotem do jej pochwy. Tu mamy inną prezerwatywę, ale powtórzymy tą całą procedurę raz jeszcze. Penis w pełnym wzwodzie. Sprawdzamy datę ważności, sierpień dwa tysiące dwudziesty siódmy w tym przypadku. Powietrze jest w opakowaniu. Przesuwamy prezerwatywę na bok, łapiemy za ząbki, otwieramy prezerwatywę, sprawdzamy, w którą stronę się rozwija i w dobrą stronę, łapiąc za pojemniczek na ejakulat, przykładamy do szczytu penisa i zsuwamy, rozwijając do samego dołu. Przytrzymujemy u góry i rozwijamy do samego dołu. Prezerwatywę należy rozwinąć. Niektóre rozwijają się lepiej, inne gorzej, zależy od marki. Możecie wybrać taką, która będzie lepiej się rozwijać, ale wszystkie powinny się rozwinąć do samego dołu. Możecie nawet sobie przytrzymać na dole i troszeczkę ją ułożyć. W ten sposób prezerwatywa nie ma powietrza w środku, ma zapewnioną przestrzeń na ejakulat i zabezpiecza nas w najlepszy z możliwych sposobów w danym momencie. To, co tutaj mamy, to jest penis ten poprzedni, czyli całkiem nieduży, w porównaniu z takim no, dużo większym. I chcemy się przekonać, czy ta prezerwatywa, która wcześniej była użyta, nada się na ten duży penis. No nie powinna, tak? Bo wiele osób mówi, że to jest, te prezerwatywy zwykłe są dla mnie za małe, ja nie mogę ich używać. Dlaczego Wam to chcę pokazać? Dlatego, że czasem lepsza jest ta zwykła prezerwatywa niż duża, jeśli nie mamy dużej. No chyba że bardzo potrzebujemy, to szukamy dużych, bo w sklepach erotycznych są.
Otwieramy tak jak poprzednio, czyli przesuwamy prezerwatywę, sprawdzamy, w którą stronę się rozwija, łapiemy za pojemniczek, przykładamy do penisa w stanie pełnego wzwodu i przytrzymując pojemniczek u góry, rozwijamy prezerwatywę. Tego pojemniczka nie puszczamy, rozwijamy prezerwatywę. Prezerwatywa rozwija się do samego dołu, bez problemu rozwinęła się do dołu. U góry jest zostawiona przestrzeń na spermę, czyli ta prezerwatywa może być użyta, nawet jeśli rzeczywiście penis jest bardzo duży. Jeśli nie macie dostępu do dużych prezerwatyw, jakakolwiek jest lepsza niż jej brak. Dlatego przestańmy się bać, jeżeli partner potencjalnie nam obiecuje, czy też mówi, że na niego zwykłe prezerwatywy są za ciasne, to miejcie ten obraz w swojej pamięci. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny i będziecie testować i ćwiczyć zakładanie prezerwatyw oraz nie będziecie ulegać presji i mitom, że prezerwatywy A są niewygodne, B ym, są nieskuteczne, C ym, nie pasują do mojego penisa. Zawsze można <laughs> wybrać odpowiednie prezerwatywy, dobrze założone będą skuteczne i dobrze założone nie będą niewygodne.